Możliwe, że się tym nigdy nie dzieliłem, ale w kwestii oglądania seriali anime korzystam z osobistej tradycji w pewnym sensie. Mianowicie czasami jeśli mam do nadrobienia kilka serii, to zamiast obejrzeć każdą z nich pojedynczo po kolei, oglądam wszystkie ich pierwsze odcinki. Jeśli którykolwiek z nich mi się spodoba, prawdopodobnie w przyszłości nadrobię całą resztę. Jeśli nie, zapewne nie będzie mi się spieszyło z nadrobieniem całości. Osobiście uważam, że w serialach anime, choć mym zdaniem można to też odnieść do innych seriali generalnie, pierwszy odcinek jest najbardziej kluczowy. To w końcu on ma ciebie zapoznać z zarysem historii, podstawami świata przedstawionego oraz z głównymi bohaterami. W pewnym sensie każdy pierwszy odcinek danego serialu pełni rolę trailera mającego zachęcić ciebie do obejrzenia reszty odcinków. Zatem jeśli podejmiesz się zadania stworzenia anime, musisz mieć pewność, że pierwszy odcinek będzie przezajebisty i na tyle dobry, że zachęci ludzi do oglądania. Ewidentnie ta sztuka udała się w przypadku omawianego dzisiaj anime, Oshi no Ko, serialu, który zasłynął w fandomie anime właśnie dzięki swojemu pierwszemu odcinkowi, który wybijał jakieś horrendalne rekordy oglądalności po swojej premierze. W pewnym momencie było o nim głośno niemal wszędzie, a znacząca większość recenzji Oshi no Ko, które oglądałem, skupiały się głównie na nim. Trudno to nazwać jakkolwiek inaczej niż ogromnym sukcesem i mam wrażenie, że dzisiaj to anime zalicza się do jednych z najlepiej rozpoznawalnych w świecie anime. Jednakże interesowała mnie jedna rzecz. Wiadomo, fajnie, jeśli ten pierwszy odcinek jest taki dobry, ale co z resztą serialu? Serio, bardzo rzadko spotykałem się z analizami pozostałych odcinków Oshi no Ko. Ja rozumiem, że można się zachwycać pojedynczym epizodem, ale serial to serial i warto oceniać go całościowo, nie tylko przez pryzmat pojedynczego epizodu. Choć oczywiście będę mówił o tym pierwszym, nie zamierzam zignorować całej reszty. Byłem też bardzo ciekawy, czy pozostałe odcinki mają jakieś problemy z jakością, że tak mało się o nich mówi, czy jednak jest to dobry serial w całości. Jeśli jesteście ciekawi rezultatu, to zapraszam do dalszej części odcinka. Fabularnie sprawa ma się tak, że egzystuje sobie na świecie jegomość imieniem Goru, który pracuje obecnie jako lekarz starający się pomagać chorym ludziom. Zazwyczaj w pracy stara się zachować pełnię profesjonalizmu, co ma sens, bo w tym zawodzie odpowiedzialność to podstawa. Niemniej lekarz też człowiek, a człowieki charakteryzują się często swoimi dziwactwami i pasjami.
Obecnie pasją naszego doktorka jest śledzenie losów jego ulubionej piosenkarki imieniem Ai Hoshino, obecnie jednej z najpopularniejszych idolek w kraju. O ile podczas wykonywania swych obowiązków Goru zachowuje powagę, tak w przerwach od tego przepełnia go wręcz dziecinny fanboizm wobec Ai. Pominijmy fakt, że mowa tu o dość starszym mężczyźnie jarającym się znacznie młodszą piosenkarką, to taki szczegół w sumie. Anyway, pewnego dnia staje się rzecz niesłychana, bowiem jednym z nowych pacjentek, która zawitała do szpitala, gdzie pracuje, jest Ai we własnej osobie. Okazuje się, że spodziewa się ona bliźniaków, a na Goru spada odpowiedzialność zajęcia się nią do czasu porodu, co jest dla niego wyjątkowo satysfakcjonującą opcją. Nie dość, że może spotkać swoją faworytkę na żywo, to jeszcze ma okazję ją poznać bliżej. Czas mijał, dzieciaczki rosły w brzuszku, a doktorek pilnował cały czas, by wszystko przebiegło gładko i sprawnie. Niestety wszystkie te przygotowania okazały się bezowocne, ponieważ bardzo niedługo przed spodziewanym porodem nasz doktorek zostaje zamordowany przez tajemniczego typa w kapturze i nie był w stanie być przy Ai podczas porodu. Okropna tragedia, szok, smutek i te sprawy. Jednakże to nie koniec historii naszego doktorka, bowiem po śmierci zostaje on zreinkarnowany w ciele jednego z bliźniaków Ai, któremu nadała imię Aqua, zapewne przez kolor jego oczu. Innymi słowy, dorosły chłop odrodził się w ciele dziecka jego ulubionej piosenkarki. Oj tak, to jest na wskroś japoński koncept i prawdę mówiąc lekko creepy, jeśli przeanalizujesz go dłużej, ale tak naprawdę ten motyw później pojawia się tak bardzo sporadycznie, że byłem w stanie zapomnieć, że takie coś w ogóle miało miejsce, więc tyle dobrego. Dodatkowo okazuje się, że siostra Aquy, Ruby, także jest kimś, kto odrodził się w ciele Bobasa Ai. Ta dwójka zaczyna z czasem dobrze się dogadywać i zauważają, że łączy ich ogromny podziw wobec swojej mamy. Zatem możecie sobie wyobrazić tą podjarkę faktem, że mogą teraz spędzić z nią znacznie więcej czasu w realu, a nie oddzieleni ekranem telewizora. Mogą przede wszystkim zobaczyć to, że ta ich perfekcyjna piosenkarka jest także zwykłą dziewczyną, muszącą sobie radzić ze specyficznymi realiami show biznesu. A co jak co, ale te realia są bardzo ciężkie. Oshi no Ko początkowo bardzo skupia się na demitologizacji zawodu japońskiego idola. I chociaż stara się ukazać jego plusy, jak to, że daje on możliwość spełniania swoich pasji oraz satysfakcję w dawaniu ludziom szczęścia swoimi pieśniami, to wcale nie ucieka od tego, że to wcale nie jest taka idylla, na jaką kreują ją media oraz organizacje zarządzające tym biznesem. Przeciwnie, Ai musi mierzyć się z takimi problemami jak niskie zarobki, bo wbrew pozorom taka idolka wcale nie zarabia, przynajmniej na początku, Jakiejś niebotycznej mamony, z kontrolą jej wizerunku, bo przykładowo nie może ona pochwalić się swoimi pociechami przed światem i musi je ukrywać, co mym zdaniem jest po prostu powalone i absurdalne, czy to, że zawsze istnieje ryzyko, że niektórzy fani mogą za bardzo wkręcić się w jej twórczość i zaczną myśleć, że w jakiś sposób jest im coś winna, że jest ich własnością i że mają prawo kontrolować jej decyzje. To wszystko to wielki kubeł wody dla tych, którzy sądzili, że taki zawód to uśmiech, wesołe śpiewanie i nic więcej. Nope, to tak samo brutalny biznes jak każdy inny. Z jednej strony podziwiam to, że ten serial nie boi się poruszać takich tematów i odzierać ten zawód z wszelkiej idealistycznej otoczki. Lubię tego typu dekonstrukcyjne podejście, jednocześnie nie zapominające o plusach rzeczy, którą się dekonstruuje. To zawsze poszerza perspektywę odbiorcy, a bardzo lubię poznawać rzeczy z różnych perspektyw. Z drugiej strony nie byłem w stanie odrzucić od siebie uczucia wtórności tej treści. Osobiście widziałem już całkiem sporo anime dotykających ciemnej strony biznesu, jak Perfect Blue czy nawet Yo Boy Kongming. Chociaż doceniam ukazywanie pewnych elementów, których w tamtych anime nie widziałem, jak motyw ukrywania dzieci, bo nie wiedziałem, że to realna praktyka, tak mimo wszystko to całościowo sprowadza się do morału, że jest to praca mega ciężka, wymagająca wielu wyrzeczeń i kompromisów. I okej, spoko, rozumiem, ale to też nie jest coś, co jest dla mnie jakimś wielkim objawieniem, czymś, czego bym od dawna nie wiedział. O, pracując jako piosenkarka musisz wiele poświęcić? Okej, rozumiem, ale trochę takie no shit Sherlock, w większości zawodów tak jest. Po prostu już wiele razy widziałem ukazanie tego, jak to działa w negatywnym świetle i ten temat jest dla mnie na tym etapie mocno przeorany i nie robi na mnie już tak dużego wrażenia. Ale mimo tego uczucia wtórności nadal pierwszy odcinek oglądało mi się naprawdę dobrze, a to akurat w dużej mierze zasługa fajnie zarysowanych bohaterów. Relacja między Akuą a Ruby jest zabawna, urocza i kocham te wszystkie humorystyczne sceny z ich udziałem, jak na przykład ta, w której chcą przekabacić nianię na swoją stronę, udając bóstwa. Bardzo polubiłem postać Ai, która mimo bycia na pozór ciągle uśmiechniętą i uroczą panią idolką, kryje w sobie zaskakujące pokłady głębi charakteru i mimo swego pozornie pozytywnego nastawienia nie jest kompletnie ślepa na otaczającą ją rzeczywistość. Kocham też panią nianię Miyako, która początkowo wydaje się być strasznie wrednym babskiem, zadufanym w sobie, ale z czasem zmienia swoje nastawienie, a jej poziom sympatyczności wzrósł niebotycznie i okazała się naprawdę pomocną osóbką.
Relacje między tymi postaciami są mym zdaniem świetnie zarysowane i pozwoliło mi to je polubić bardzo mocno. A wiadomo, że najlepiej historię śledzi się wtedy, gdy lubisz bohaterów. Mimo wspomnianych elementów oblewania widza kubłem zimnej wody w kontekście tematu pracy idola, to wszystko prezentowało się na bardzo fajną, przyjemną historię pełną humoru i pozytywnego vibe'u. A potem dochodzimy do końcówki i ojejku, pozwólcie, że na wszelki wypadek nie zdradzę, o co chodzi dla niewtajemniczonych, ale powiem tylko tyle, że z Ai dzieje się coś bardzo, bardzo złego. Coś, co ma niebagatelny wpływ na rozwój charakteru Aquy, którego to zdarzenie mocno straumatyzowało. Co prawda jest to też coś, czego właściwie od początku się spodziewałem, więc nie było to dla mnie wielkie zaskoczenie, ale mimo wszystko ten moment był dla mnie emocjonujący w pewnym sensie. Prawdopodobnie to, że zżyłem się z tymi postaciami, sprawiło, że zrobił na mnie takie wrażenie, mimo tego, że wiedziałem, jak to się skończy. Uczucia mi mocno kliknęły w tym finalnym akcie i zdecydowanie był to moment, gdy czułem najwięcej emocji, oglądając ten serial. I super, fajnie, tylko że niestety nic, co przychodzi w następnych odcinkach, nie zbliżyło się do tego poziomu. Po tym wszystkim, co się stało, Oshi no Ko zamienia się w bardzo luźny serial przedstawiający dni z życia bohaterów, których liczebność się powiększa. W teorii gdzieś tam w tle majaczy wątek Aquy, który już za dzieciaka przysiągł sobie odnaleźć swojego biologicznego ojca, który może być odpowiedzialny za to, co się stało Ai, i stara się do niego dotrzeć poprzez siatkę koneksji w różnych biznesach. Ale tak naprawdę pojawia się to sporadycznie, na tyle rzadko, że bywały momenty, że w ogóle zapomniałem, że ten wątek w ogóle istnieje. Generalnie on nie był w stanie zwiększyć mego zaangażowania i to, w jaki sposób go dawkowano, nie wzbudziło we mnie żadnego podziwu. W znaczącej większości ten serial skupia się na innych postaciach, takich jak Kana Arima, młoda aktorka, którą Aqua poznał za czasów dziecięcych, lub Ruby, która zapragnęła zostać idolką tak samo jak jej mama. W tym aspekcie mam dosyć mieszane uczucia. Mam wrażenie, że o ile bardzo polubiłem Aquę i Ruby w pierwszym odcinku, tak po timeskipie ich zmiana charakteru sprawiła, że moja opinia o nich mocno spadła. Na tym etapie nudzi mnie archetyp bardzo optymistycznej osóbki chcącej spełniać swoje marzenie, w tym przypadku marzenie bycia idolką, mimo wszelkich ostrzeżeń i minusów bycia osobą publiczną. To niekoniecznie chodzi o to, że nie lubię Ruby, ale jej wątek jest czymś, co widziałem już tyle razy, że trudno było mi jej bardziej kibicować. Aqua postanowił zostać poważnym, sztywnym detektywem i stracił mym zdaniem sporo uroku z pierwszego odcinka i ta zmiana średnio mi się podoba.
Także dwójka głównych bohaterów zaczęła mi być trochę obojętna, a to mimo wszystko spory minus. Niemniej to nie jest tak, że nie ma tu żadnych ciekawych postaci, bo przykładowo lubię Arimę, która w pierwszym odcinku prezentowała się na małolatę z ogromnym ego i z wrednym charakterem, ale z biegiem czasu kolejne warstwy głębi jej charakteru zaczynają się odkrywać przed widzem i staje się o wiele bardziej barwną postacią. Chyba moją największą ulubienicą tego serialu jest Akane, także prezentująca się początkowo sztampowo. Wydaje się być typową szarą myszką z ogromnym anxiety objawiającym się w kontaktach międzyludzkich, ale z czasem widać, że jest w niej coś więcej, że nie tylko potrafi ukazać troszkę wrednego charakteru, ale także posiada autentycznie imponujący talent aktorski, którego nie spodziewałbyś się po takiej szarej myszce. Jeśli miałbym wybrać kogoś z tej obsady, żeby móc go posadzić na osobistym podium lubialności, to myślę, że Akane byłaby albo na samym szczycie, albo bardzo blisko niego. Wciąż to nie zmienia faktu, że niektóre postacie w tym serialu podobały mi się bardziej, a niektóre mniej, więc Oshi no Ko jest dosyć nierównym anime pod tym względem. Twórcy kontynuują też dekonstrukcję popularnych zawodów wymagających twórczego zaangażowania. I co jak co, ale cieszę się, że przestają się ograniczać tylko do zawodu piosenkarzy i piosenkarek i przedstawiają też kulisy innych zawodów, zazwyczaj dotyczących aktorstwa. Doceniam to, bo nie wiem, czy wytrzymałbym kolejną serię gnojącą wyidealizowany obraz idoli, ale jednocześnie nadal pozostaje tu wcześniej wspomniany problem. Znowu mamy przypominajki o tym, że praca aktora to nie praca idealna, że często musisz występować w beznadziejnych serialach, że musisz się mierzyć z opinią obcych ludzi, tego typu rzeczy. Oczywiście nie neguję tego, że te rzeczy są prawdą i są ważnymi tematami, o których powinno się mówić. Sęk w tym, że nie czułem, żeby twórcy próbowali mi opowiedzieć coś odkrywczego, coś, czego nie widziałem do tej pory. Nic z tego nie zostało mi przedstawione w bardziej angażujący sposób. I co gorsza, tyczy się to też tego odcinka skupiającego się na Akane, zmagającej się z problemami spowodowanymi hejtem w internecie skierowanym w jej osobę. To nie tak, że ten odcinek jest zły i oczywiście dzieją się tam rzeczy straszne, które niestety bardzo łatwo odnieść do naszego prawdziwego świata. To nie tak, że nie czułem podczas oglądania absolutnie nic, bo jej historia jest naprawdę smutna i przykra, aczkolwiek nadal nie był to taki sam przypływ emocji, jaki czułem podczas oglądania pierwszego odcinka. Czegoś mi tu zabrakło, a zamiast większego poruszenia czułem zdenerwowanie tym, że po raz kolejny dostaję lekcję typu uważaj na ludzi w necie, bo mogą ci zniszczyć życie. Okej, to fakt, nie zaprzeczam temu, to ważny temat, Ale to już wiem od bardzo, bardzo dawna. To nic nowego. Nie wiem, jak to lepiej wam wytłumaczyć, ale mam wrażenie, że Oshi no Ko podchodzi czasem bardzo powierzchownie do poruszanych przez siebie tematów i nie eksploruje ich na tyle mocno, że przemyślenia na ich temat zostają ci w głowie na dłużej. Zamiast tego skupia się na innych, bardziej przyziemnych rzeczach, które wcale nie są takie ciekawsze. W przypadku seriali bez większego skupienia na konkretnej fabule jest tak, że dobrze się je ogląda, ale trudno o nich się bardziej rozpisywać, choć kto wie, może to tylko mój problem. Po prostu żaden z reszty odcinków nie był w stanie w mych oczach dorównać poziomem epizodowi pierwszemu. Nie zdołał wywołać u mnie tak silnych emocji. I w mych oczach jest to po prostu smutne i rozczarowujące, bo spodziewałem się, że emocje nie puszczą mnie do samego końca. Swoją drogą nie lubię tego, jak nagle ten serial się kończy. Domyślałem się, że to adaptacja dłuższej mangi, ale pierwszy sezon sprawia wrażenie urwanego albo zakończonego bardzo pospiesznie. Gdy wbiły napisy końcowe ostatniego epizodu, miałem wielkie zdziwko, że to już wszystko. Nie czułem żadnej podbudówki do wielkiego finału i aż trudno było mi uwierzyć, że to był ostatni odcinek. I zostawiło mnie to z ogromnym poczuciem niedosytu. Z technicznych rzeczy kreska tego serialu prezentuje się w porządku. Najbardziej wybija się tu nasza rodzinka Hoshino, posiadająca bardzo charakterystyczne oczy, które z tego co rozumiem pełnią też rolę symboliczną i generalnie postacie w tym anime noszą się we wspaniałych outfitach. Ale to też nie jest tak, że to anime jakoś szczególnie się wybija pod względem kreski. Wszystko tu wygląda dobrze, a jednocześnie standardowo, typowo i to nie Kaguya-sama, notabene od tego samego twórcy, która bawiła się swoją animacją na każdym kroku. Za to muzycznie całość stoi na bardzo dobrym poziomie, a opening Oshi no Ko należy do najbardziej chwytliwych i wspaniałych kawałków japońskiej muzyki, jaką słyszałem od dawna. Jest to jeden z nielicznych openingów, którego słucham regularnie, a w mym przypadku to już jest oznaka, że mamy do czynienia z czymś specjalnym. Podsumowując, z przykrością stwierdzam, że w mych oczach Oshi no Ko nie jest aż tak dobre, jak wielu mówi, co nie znaczy, że jest to anime złe. Kreska jest ładna, niektóre postacie są całkiem ciekawe, a pierwszy odcinek faktycznie jest naprawdę świetny, ale przez znaczącą większość czasu nie czułem żadnych większych emocji podczas oglądania. Zdarzały się tu momenty, które mnie przynudzały i denerwowała mnie odtwórczość tematów, które są tu poruszane. Nie znalazłem tu zbyt wiele dla siebie i po prostu nie umiem wykrzesać większego entuzjazmu, mówiąc o tym anime. Jest okej, po prostu okej, ale gdyby ograniczono to tylko do pierwszego epizodu, to miałbym o nim lepsze zdanie, choć on też nie był idealny. A tak większość tego serialu nie wybija się ponad średnią w moich oczach. Także niestety mam tu do czynienia z osobistym rozczarowaniem. Szkoda, wielka szkoda. A z mojej strony to by było na tyle, jak zwykle.
Dziękuję wam za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!